No dzień dobry, to ja VendettaVI34, no tak właśnie krzyczałem.
Nightmare. It was all just a horrible nightmare.
Kolejny odcinek Fahrenheita. No i na początek, no kilka spraw, zanim trochę wezmę się za grę. Poczekajcie, czegoś zapomniałem. No. Wróciłem. Sorki, ale myszki zapomniałem. Tak też jest. A w tej grze trzeba często myszki używać. No i krótkie sprawy. Po pierwsze, pytania, które możliwe są w waszej głowie.
I wasn't dreaming. It all really happened.
Tak, on nam będzie mówić, że się nic nie stało.
I better get ready and go to work. Oh, my head.
On będzie mi często schizo, od razu wam powiem.
Blood in my brain.
Tak jeszcze już na początku serii mówiłem.
Gotta make it stop.
Ale tak, żebyście nie zapomnieli. Dobra, ale krótkie sprawy, rzeczy, które możliwe są w waszej głowie.
The sheets are full of blood. I can't go back to bed.
Dlaczego nie ma mafii?
I'm not tired anyway.
I Fify i Obliviona dłuższego czasu, tylko głównie mogę nagrywać Fahrenheita. Po pierwsze, Fahrenheita nagrałem, gdyż to jest według mnie fajna gra firmy Quantic Dream Studio.
This will hide the blood in case anyone comes in the room.
A więc od razu
I'll change the sheets later. That should help my migraine.
najlepiej się wziąć za to.
Notice reads, "Don't take with alcohol."
Okej, po wzięciu leków Lucas nie może napić się alkoholu. Dlaczego? Tak właściwie sam nie widziałem, co się stanie, więc może zobaczmy. Trzeba usiąść. Nie odbierajmy telefonu, może po prostu... Nie, musimy odebrać telefon.
Hi, this is Lucas Kane. I'm not here right now, so please leave a message.
Hello, Lucas. It's Marcus. I'm calling because anniversary of the thought maybe you might want to go to.
Dzwoni do nas kolejny bohater, którego poznacie niedawno. Potem.
Hello?
Chodzi nam o Marcusa Kane'a.
It's good to hear from you.
Marcus Kane, od razu powiem, że jest to ksiądz i brat Lucasa.
I called to find out if maybe you wanted to go to my dad's tomb together. And to be honest, I thought it might be a good excuse to get back in touch with you.
I need to see you, Marcus. I'm in big trouble.
On mówi, że ma wielkie kłopoty, no.
What are you talking about, Lucas? What happened?
I can't really talk about it on the telephone. It's serious, Marcus.
Wszystkiego dowiecie się możliwie w następnym odcinku Fahrenheita, gdyż będę nagrywać rozdział po rozdziale, nawet gdyby rozdział był długi albo krótki, albo nawet i monotonny.
Teraz chcę coś sprawdzić. Co się stanie, jak Lukas wypije alkohol?
The body of a man was discovered in the restroom of an East End restaurant. The victim was stabbed several times with a steak knife, while just yards away, other customers were calmly eating their meals.
Ci, którzy pamiętają pierwszy odcinek, będą i drugi
Investigators are already on the trail of a suspect who fled the scene just before the body was discovered.
i umieją angielski, dowiedzą się, że to jest o tym, że o zabójstwie w tym baru.
Police have no other comment for the time being, but stay tuned for updates into this.
O ludzie, tak to myślę, że go tylko zestresowaliśmy. Tak?
The victim was stabbed several times with a steak.
O. Powiem wam, że pierwszy raz, kiedy grałem właśnie w ten rozdział, to ostro go zestresowaliśmy, minut wcześniej nawet, to grałem w to wieczorem, tak gdzieś koło 11. I na serio odradzam wam grać, gdyż cholernie się przestraszyłem. Możecie myśleć, że jestem jakiś tłuszczy. A nie, nie możemy wpić w parku. Dobra. Oh, fuck! Co to jest? Nie, na serio, na serio, nie na serio. Dotknął tylko tej kurtki i swetra i przestraszył się.
The clothes that I was wearing last night, they're covered in blood. I better not leave them there.
Dobra. Przemyj się, chłopie. Rozluźnij. Takie przemycie twarzy bardzo pomaga, muszę wam powiedzieć. Serio, jak ze szkoły wróciliście, to najlepiej tak przemyć twarz. No, zabandażuj to sobie. Nie wiem, to jest według mnie dziwne. Wy możecie na to nie zwracać uwagi, ale ktoś do mnie dzwoni, ja zrobię cięcie. Dobra, wracam. Sorki, ktoś do mnie dzwonił. Nie mają już kiedy dzwonić. O, w mord! Szczerze mówiąc, okrutnie się przestraszyłem.
Jezu! Jezus Maria, ta gra jest schizowa. Pisałem wam o tym w opisie, że schizowa gra. Ludzie o słabych... Ja jestem słaby, ja jestem takim człowiekiem, który normalnie boi się obejrzeć na zwykłego horroru. No. Stał, a tak, schizy ma. Że jestem strasznie tchórzliwy.
New York Police, please open the door. Hey, what's that? Stay where you are, put your hands in the air.
These images in my head. I must be losing my mind.
On się boi, że go odkryje ten pan. Ten policjant. On będzie nam tak dzwonić. Chyba przez jakiś czas. My się ubierzmy. Nie patrzmy. Dobrze, trochę prywatności dla Lukasa. I tak krótko mówiąc, w mieszkaniu Lukasa jest dużo rzeczy, które mogą go zestresować. To właśnie jak na przykład patrzenie w to w lustro, w telewizor, jak wyjrzy się przez okno, a nie, przez okno nie można było wyjrzeć. Albo się da. Jest też portret jego rodziców. Co to? Byłem pewny, że policjant.
Locked. I must have dropped the keys somewhere in the apartment when I got in last night.
A nie, gazety lepiej nie czytać. Gazetą go też zestresujecie. Jest klucz. Tak szczerze mówiąc, myślałem, że on jest na blacie. A tak, jeśli chodzi o inne gry, dlaczego ich nie nagrywam? Po pierwsze, w Oblivionie muszę się przygotować do tego, bo powiedziałem wam, że
New York Police, please open the door.
Police. They know. They've come to arrest me.
powiedzieli mi... Powiedziałem wam, że wejdę w otchłań
Are you Lucas Kane?
Yes.
i
Mr. Kane, the neighbors heard yelling from your apartment. Is there a problem?
Yelling?
żadnych krzyków.
No, there must be some mistake. I'm alone here.
Żadnych krzyków.
I was sleeping.
Jak się przyzna, no to...
Would it be all right if I took a little look around your apartment?
Tak, musi się na ten nasz wskaźnik w lewym dolnym...
<sighs> Whatever. Go ahead.
Tak, pytał się, czy może wejść policjant. Tak szczerze mówiąc, to nie wiem, czy wszystko schowałem.
What happened to your wrist?
Czekaj, pościel, zabandażowałem się, sweter.
Oh, it's nothing. Just a stupid accident.
Holy cow.
When you cut yourself, you go all the way, don't you?
Okej. On będzie nas tak przeszukiwać. Rozdział jest krótki i nudny, ale gra z czasem staje się ciekawa i zdarzają się rozdziały nudne i głupie. No i teraz tu się tylko przestraszyć, bo ja tu nie wiem, czy wszystko schowałem.
Thank you for your cooperation. Sorry to have bothered you, sir. You know how it is. With everything that's been going on, we prefer to be careful.
Ju. Ja myślałem, że już coś tam znalazł, bo ten wskaźnik już tak spadł, spadł.
So long, Mr. Kane.
A to chyba był pasek jednak podejrzeń. Ju, rozluźniłeś się trochę. Bo nie jesteś już wtedy, jak tego ducha zobaczyłeś. Zapisało nam się, to możemy się napić. Nie za bardzo wiem, co teraz mogę zrobić. Co muszę zrobić? Nie wiem, wejdę tam. Nie wiem, wejdźmy na komputer, można? Można. Nie, nie patrzcie na zdjęcie, jak już mówiłem, to go zestresuję. Wejdźmy w komputer. W komputerze jest wiele śmiesznych rzeczy. Dobra. Poczta. Skrzynka, nie ma żadnych nowych wiadomości. Okej. O, sorka. To. Okej. Nie wiem, kolejne ofiary. Coś śniegu. Dzisiaj koniec ultimatum. Okej. O kurde, nie wiem, co teraz zrobić. Połóżmy, niech się przewietrzy. A nie, już chyba wiem. Chyba będziemy musieli jeszcze raz wziąć leki Lukasa. Albo... A, tak.
Thus Spoke Zarathustra by Nietzsche.
Friedrich Nietzsche się chyba nazywał.
I've read it so many times I know half of it by heart.
Friedrich to się chyba czytało, albo nie wiem jak.
Po pierwsze, jeszcze raz takie ostrzeżenia z gry. Mleko. Nie, nie pij mleka. Dobra, wiem, że teraz jest trochę nudne i takie łażenie w kółko. Ale serio nie wiem, chyba trzeba telewizor włączyć. A nie, już wiem, już wiem. Widzicie tamtego kruka? Ten kruk jest... Tak, ten kruk jest okropnie przerażający. Nawet co pamiętam, jakiś horror nosił tytuł kruka, ale nic dziwnego, kruki są okrutnie straszne. Tyle? Ludzie. No. Włącz sobie muzyczkę.
Friday's when you left me, so I drink myself to sleep. And Sunday is
Włączmy sobie. Nie wiem tak właściwie, co za zespół to śpiewa.
not to remember a thing.
Mogę pod prysznic? Nie.
My friends all say the same thing.
Przejrzyj się w lusterku.
I knew girl too well.
Jeszcze raz się umyj. Boże, nie pamiętam, co ja tu miałem zrobić.
She talks to every guy in the bar. You should have raised some kind of alarm. Who'd ever think I'd go to the other guys that you gone and fucked?
A nie, już wiem, już wiem.
Well, it ain't no surprise.
Tak, wiedziałem, to jest koniec rozdziału kolejnego gry Heavy Rain. I tutaj już widzicie, mamy do wyboru Carle i Valenti i Lucasa Kane'a. I w następnym znowu bierzemy Lucasa. To jest już koniec tego odcinka serii Zagrajmy w Farheneit. Pa, pa.